Witam wszystkich w moim kolejnym Co słychać w Marvelu. Dzisiaj będzie właściwie tylko jeden temat, ale za to obszerny. Chodzi mianowicie o ciągłe plotki związane z X-Menami, ich przyszłością w uniwersum Marvela i to, czy na przykład nie zostaną oni anulowani, a może w ogóle wycięci ze świata Marvela, albo nie wiem, przeniesieni do własnego kontinuum po całym tym Secret Wars. I oczywiście plotki te wiążą się zwykle z faktem, że Marvel Studio nie posiada praw do ekranizacji filmowych X-Menów, a ma je Studio Fox, którym, no można powiedzieć, jest taka trochę otwarta niechęć, nie lubią się te studia ze względu na parę rzeczy, które ich po drodze poróżniły. I chciałbym się tutaj odnieść do paru wersji tych plotek, ponieważ ostatnio się one namnożyły. Kilka portali i kanałów na YouTubie amerykańskich, które do tej pory lubiłem i szanowałem, zaczęły te plotki szerzyć, zaczęły jakoś argumentować. Ja natomiast uważam, że jest to jeden wielki stek bzdur, a zaraz powiem wam co, jak i dlaczego. Argument numer 1. Marvel nie boi się kancelować postaci i uśmiercać ich, pozbywać się, które nie należą do ich świata kinowego. Wielokrotnie już mówiłem, jak jest to bezsensowny argument, ale najwidoczniej cała masa fanów komiksowych nie potrafi logicznie spojrzeć na pewne fakty i przejrzeć ponad, nie wiem, jakąś konspirację Marvela i w walce z Foxem. Popatrzmy na Fantastyczną Czwórkę, bo przecież o nią się rozchodzi. Tak, za tydzień lub dwa będzie wychodził ostatni zeszyt, ostatnie przygody Fantastycznej Czwórki, następnie seria zostaje zamknięta. Teraz wiele osób widzi w tym oczywiście spisek, Marvel nie może ekranizować Fantastycznej Czwórki, więc nie chce on promować konkurencji i filmów swojego, że tak powiem, przeciwnika. Kilka podstawowych błędnych założeń. Pierwsze i według mnie absolutnie najważniejsze i największe, do którego jeszcze będę się odnosił kilkakrotnie, to to, że cały czas masa fanów komiksów nie może chyba wyjść z jakiegoś takiego zdania i z przeświadczenia, że komiksy nie są popularne. Uwielbiam komiksy, naprawdę, jak <laughs> chyba zauważyliście, czytam je jak tylko mogę, szczególnie Marvela, właściwie wszystko, co wychodzi w każdym tygodniu, ale nie siedzę w jakimś swoim zamkniętym, nie wiem, społeczeństwie, w jakimś zamkniętym środowisku, w którym uważam, że komiksy są najważniejsze, wszyscy powinni je kochać, wszyscy je czytają i one normalnie, nie wiem, nakręcają świat. Komiksy nie są ważne dla ekranizacji filmowych i nie promują filmów. Podkreślam to po raz kolejny. To filmy promują komiksy, a nie w drugą stronę. Anulowanie Fantastycznej Czwórki, X-Menów czy czegokolwiek innego ze strony Marvela byłoby kompletną głupotą. Po pierwsze, w żaden sposób nie zaszkodziłoby to konkurencji, ponieważ takie tytuły, takie imiona jak Wolverine, jak X-Men, jak Fantastyczna Czwórka Są znane już ogólnej populacji, ale nie czytają oni tych komiksów na co dzień. Większość osób nawet nie zdałaby sobie sprawy, że komiks z przygodami tej czy tamtej drużyny został anulowany. Wiedzą, że taki komiks wychodził, a czy teraz wychodzi, czy nie, to nieważne. Raczej łączyliby to z filmami, które odnoszą sukces i na tej zasadzie kierowaliby się tym, czy pójdą do kina, czy nie. A to, czy komiks w danej chwili wychodzi, czy te przygody się rozkręcają, czy nie, naprawdę nie ma tu kompletnie nic do rzeczy. Druga sprawa i zarazem najważniejsza co do całej afery anulowania Fantastycznej Czwórki. Fantastyczna Czwórka miała niesamowicie niską sprzedaż. Nie jest to kompletnie nic nowego, nie dzieje się to w, nie wiem, kompletnie nowy wynalazek. Komiks się nie sprzedaje, komiks jest anulowany. Zdarzyło się to już z całą masą drużyn, z całą masą komiksów i będzie się działo w przyszłości. Rozumiem, że skoro X-Factor przestało się sprzedawać i je anulowano, to znaczy, że chyba chcą te postacie wyciąć ze świata, prawda? A może Young Avengers, też drużynka, która miała swój jakiś cykl, w końcu się on zakończył, został anulowany, miał niską sprzedaż, no to chyba chcą się pozbyć tych postaci, prawda? Podobnie Runaways. Do tak naprawdę ogłoszenia prac nad filmami Guardians of the Galaxy przestało być wydawane. Niedawno drużyna The New Warriors zakończyła swój cykl i to jest najciekawsze, ponieważ w ostatnim jego numerze drużyna nie rozwiązała się, nie zawiesiła swojej działalności, wszyscy nie zginęli, tylko obecny przywódca drużyny, czyli Justice, powiedział, że będą się rozszerzać, że planuje ekspansję tej drużyny, a za tym idzie na pewno zobaczymy ich występy w innych komiksach. Po prostu sama drużyna The New Warriors jako taka w centrum wydarzeń nie interesowała przeciętnego czytelnika. I podobnie jest z Fantastyczną Czwórką. Różnica tu polega na tym, że Fantastyczna Czwórka jest, jakby nie patrzeć, pierwszym komiksem Marvela, pierwszą rodziną, powstała w latach 60., dokładnie w 61 roku i od niej wszystko się zaczęło. I właśnie dzięki temu sentymentowi tak długo, pomimo tego, że były również przerwy, Fantastyczna Czwórka również już kończyła swój run wcześniej, ale tak długo była ciągnięta. Gdyby był to inny komiks, jak na przykład The New Warriors, nie byłoby prób restartów. W Marvel Now, które, jeżeli się nie mylę, powstało w 2012 roku, kiedy ta cała inicjatywa ruszyła, Fantastyczna Czwórka była już restartowana dwukrotnie. Dwukrotnie zmieniano scenarzystów, zmieniano pomysł i koncept, co zrobić, aby zainteresować ludzi tą drużyną i nie wyszło, po prostu nie działało to. Ludzie nie są zainteresowani Fantastyczną Czwórką. I tak jak mówię, właśnie gdyby nie fakt, że jest to tak, powiedzmy, ważna dla świata Marvela, ma taki, można powiedzieć, nawet sentyment do niej twórcy mają, to serię zakończono by już dawno temu przy tak niskiej sprzedaży. Kolejny argument wiąże się z zabijania postaci. Fantastyczna Czwórka jest skończona, natomiast takie postaci jak Wolverine czy Deadpool, które mają być niejako ikonami, chłopcami z plakatów dla filmów Foxa, będą uśmiercone. Znowu ma się to do tego, że to filmy promują komiksy, a nie w drugą stronę, chociaż wiele osób uważa, że w tym wypadku jest odwrotnie.
Wolverine został uśmiercony, ponieważ był on dosłownie wszędzie. Ja kiedyś to porównywałem, że dosłownie otwieram lodówkę, a tam Wolverine był w każdej drużynie, w każdym komiksie, był dosłownie wszędzie i zawsze. I trochę to kłóciło się z początkami tej postaci, z tym, kiedy on był samotnikiem, tym gościem, który, prawda, udawał się na te samotne podróże, polował na złoczyńców, na jakichś kolesi, którzy są zwyrodnialcami i gdzieś tam zabijał w dziczy. I była ta całkiem ciekawa ewolucja Wolverina, ale jednak trochę zabrakło tych takich bardziej jego osobistych przygód. I nie jest to znowu pierwszy taki przypadek. Zwróćcie uwagę na Spidermana. Spider-Man mocno znudził się czytelnikom i Dan Slott postanowił Petera Parkera uśmiercić. Zniknął, zastąpił go Dr. Octopus, pojawił się Superior Spider-Man, wiele osób, w tym ja, narzekało, a nagle potem pojawia się Amazing Spider-Man, odcinek pierwszy, Peter Parker powraca. Powiem wam, że ten komiks miał rekordową sprzedaż od lat. Od lat po prostu. Żaden komiks nie sprzedał się w takiej ilości jak Amazing Spider-Man, odcinek pierwszy tego nowego woluminu, czyli tutaj chyba będzie to trzeci. A tak naprawdę to drugi. Ludzie kochają historię powrotów, kiedy są one szczególnie dobrze zrobione, tak jak było to w przypadku Petera, kiedy cały Superior Spider-Man okazał się laurką dla jego postaci. I powrót takiego bohatera potrafi tak zwiększyć sprzedaż. Jest to sztuczka używana już od lat, kiedy bohaterowie znikali, nie wiem, byli zastępowani, a potem powrót w chwale. I tak samo będzie z Wolverinem i tak samo będzie z Deadpoolem. Tutaj Marvel robi sprytną zagrywkę, ponieważ w następnym roku, w lutym dokładnie, wychodzi Deadpool, a jeżeli się nie mylę, w okresie wakacyjnym X-Men Apocalypse, gdzie na pewno Wolverine odegra jeszcze całkiem sporą rolę. I to jest doskonały moment, aby te postacie do świata przywrócić. Szczególnie jeśli filmy okażą się hitami. Jeżeli Deadpool wszystkim się spodoba, będzie miał niesamowite przychylne opinie, szczególnie fanów, bo to oni kupują komiksy, to gwarantuję wam, że Najemnik z niewyparzoną gębą wróci na półki sklepowe do komiksów i znowu będziemy mogli cieszyć się jego towarzystwem. I to są właśnie najlepsze momenty. Podobnie X-Men Apocalypse to będzie prawdopodobnie moment, kiedy Wolverine powróci, a patrząc na to, że X-Men Days of the Future Past był sukcesem, Marvel może śmiało zakładać, że X-Men Apocalypse również nim będzie, ponieważ jest tutaj ta passa, że tak powiem, od X-Men pierwszej klasy, która zaczęła no, bardzo mocno wybijać świat mutantów Foxa. I to jest właśnie tak jak mówię, coś, na czym Marvel może sobie dorobić i zarobić na konkurencji, a nie próbować ją w jakiś durny sposób bojkotować. Nie wiem, zabijamy Wolverina, to znaczy, że już go nie promujemy. Po raz kolejny, kogo to obchodzi? Przeciętni widzowie, którzy idą na film X-Men, kompletnie nie zdają sobie sprawy, że Wolverine w ogóle, nie wiem, nie, że w ogóle zginął, że był kiedykolwiek dyrektorem szkoły. Oni znają go przede wszystkim z filmów, a tudzież ktoś kiedyś coś widział, powiedzmy fragment bajki animowanej, czytał komiksy w latach 90. i tak dalej, i tak dalej. Jakiekolwiek działania dzisiaj, tak jak wspomniałem, nie mają żadnego sensu. Kolejny argument, który pojawił się szczególnie niedawno po niejasnych wypowiedziach twórców Marvela, jest taki, że X-Meni prawdopodobnie zostaną rozdzieleni, to znaczy, że po Secret Wars powstanie oddzielne kontinuum i jakby Avengerzy będą żyli na swojej ziemi, a X-Meni powiedzmy na swojej ziemi. Znowu kompletnie w to nie wierzę i nie widzę w tym kompletnie żadnego sensu, a wszystkie działania i historie Marvela, które pojawiały się szczególnie w ostatnich czasach, jak najbardziej temu przeczą. Argument jest tutaj taki, że X-Meni zawsze siedzieli trochę w swoim własnym sosie, zawsze mieli swoje trochę bardziej na boku przygody i wielkie, wstrząsające światem, ich światem przygody nie trząsły światem Avengersów i często vice versa. I jest to nawet w pewnym stopniu prawda, gdyby nie parę takich drobnych szczegółów. No to spójrzmy na te przygody X-Menów. Obecnie już od dawien dawna pracuję nad jakimś takim... Chcę wam zrobić podcast, w którym przybliżę wam historię Marvela od pojawienia się Fantastycznej Czwórki do czasów dzisiejszych, prawdopodobnie do końca świata 616, najważniejsze wydarzenia, najważniejsze eventy i faktycznie spora część eventów X-Menów dzieje się równolegle gdzieś na boku i nie ma bezpośredniego powiązania z wieloma innymi bohaterami. Ale za to jest cała masa takich, które razem trzęsie światem zarówno Avengersów, jak i mutantów. Najbardziej taki, który pamiętam, który był niesamowicie wpływający na cały świat, a jakby wyszedł od X-Menów, był Onslaught. Onslaught, jak może nie wiecie, to był taki wielki stwór, stworzenie połączenia umysłów w jakiś sposób Charlesa Xaviera i Magneto. I była to istota o niesamowitej mocy i aby ją pokonać, wszyscy niemutanci musieli się praktycznie poświęcić. Oczywiście okazało się później, że zostali zamknięci w kieszonkowym wszechświecie Franklina Richardsa, który sam był mutantem, ale mniejsza w tej chwili o to. Wydarzenia, które wyszły od X-Menów, które zaczęły się w momencie, w którym Charles Xavier wyczyścił umysł dla Magneto, wzburzyły cały świat Marvela i po nim zniknęli Avengersi, pojawili się Thunderboltsi, była taka pustka, która nastała właśnie po Onslaughcie. Ale fakt, było to dawno, a później mieliśmy różne walki z Apokalipsem, Strife'em, kompleks Mesjasza w przypadku Cable'a i to wszystko działo się gdzieś tam w ich własnym świecie i nie wpływało na losy innych. Ale nagle przychodzi coś takiego jak Dom M, Ród M, kiedy to Scarlet Witch swymi mocami zakrzywia rzeczywistość i zmienia kompletnie wygląd tego, jak wygląda właśnie świat, jakie panują w nim zasady. Oczywiście jest to w końcu cofane, a ona mówi te sławetne No More Mutants i redukuje populację mutantów. Aczkolwiek był to moment, który wstrząsnął wieloma Avengerami. Spider-Man miał potem bardzo długą depresję, ponieważ żył w świecie, w którym ma zarówno Gwen Stacy, jak i wujka Bena, był Gwen Stacy była jego żoną, mieli razem dziecko, potem musi wrócić do świata, w którym jego żoną jest Mary Jane, która w dodatku w tamtym świecie odniosła ogromny komercjalny sukces, no a tutaj każdego dnia znowu naraża ją na niebezpieczeństwo i musi żyć z pamięcią życia z Gwen Stacy, kiedy razem mieli dziecko. I takich historii było trochę więcej, ale najważniejsze, co dało nam te House of M, stało się dopiero później, kiedy Marvel Now wystartował i tutaj właśnie chciałbym przede wszystkim się na tym skupić. Marvel Now był inicjatywą stosunkowo niedawną. Chodziło o to, aby właśnie fanów filmów niejako wciągnąć w komiksy i od Marvel Now świat X-Menów dużo bardziej zbliżył się do świata Avengersów chociażby i pozostałych bohaterów Marvela i na tym chcę się skupić, ponieważ od Marvel Now do teraz jakby ta współpraca się dużo bardziej zacieśniła, a za tym idzie, skoro to było tak niedawno, to dlaczego przez lata, już dawno nie mając praw do tych wszystkich filmów, już dawno już X-Men pierwsza klasa chociażby wyszedł i odniósł sukces, dlaczego twórcy komiksów Marvela w ten sposób rozplanowali przygody X-Menów, żeby tak mocno wiązać je z pozostałymi, skoro ostatecznie chcieli ich oddzielić albo skasować? Co drugi event w Marvel Now właściwie ma mutantów w swoim centrum. Zwróćcie uwagę, Avengers vs. X-Men. Wszystko rozchodzi się o powrót Feniksa właśnie po tym, kiedy Wanda wymazała mutantów, Feniks ma wrócić i znowu przywrócić mutantów dla świata. Niedługo później wychodzi Axis z podtytułem Avengers and X-Men. I znowu w centrum jest Red Skull, który jednak posiadł mózg Charlesa Xaviera i ze swoimi mocami telepatycznymi chce więzić mutantów w obozach koncentracyjnych w Genoszy. Nie mija wiele czasu i już mamy kosmiczną sagę zatytułowaną Black Vortex, w której centrum są teraz ulubieńcy Marvela, czyli Guardians of the Galaxy. A kto jest razem z nimi w drużynie? Kto przybywa walczyć u ich boku? Nie są to Avengerzy, nie jest to Fantastyczna Czwórka, nie są to Inhumans, ale są to właśnie X-Meni. Co więcej, Star-Lord, który jest być może teraz najbardziej ukochanym superbohaterem Marvela ze względu na filmy, rozwija bardzo, że tak powiem, mocny związek z Kitty Pryde, Shadowcat z X-Menów. I jest on coraz bardziej pogłębiany w każdych kolejnych historiach w Black Vortexie. Po cholerę mieliby robić chociażby coś takiego, skoro za chwilę te postacie miałyby się rozejść w oddzielnych światach i nigdy więcej się nawzajem nie widzieć. Raczej wątpię, aby na 2 miesiące przed tym całym eventem pisano takie historie. Anulowanie serii X-Menów również jest kompletną bzdurą wyssaną z palca, chociażby dlatego, że w tej chwili mamy 7 zeszytów X-Menów. 7 różnych komiksów z bohaterami X-Menów w rolach głównych. Jeśli by się zastanowić, to prawdopodobnie Avengers tylu nie mają. I to nawet liczyć Spidermana, który, jakby nie patrzeć, jest Avengerem.
Co więcej, kiedy popatrzy się na te promowane okładki tych takich eventów w czasie Secret Wars, które mają przypominać nam te stare eventy, jak właśnie Days of the Future Past, tu nazywane Years of the Future Past, Armor Wars, Planet Hulk, to jeżeli przyjrzycie się, X-Meni mają, jeżeli się nie mylę, 5 albo 6 tytułów. Mają właśnie Age of Apocalypse, Years of the Future Past, Old Man Logan, No More Mutants, X-Men The Animated Series i pewnie jeszcze o czymś nie powiedziałem. Natomiast nawet licząc znowu tego Spidermana jako Avengersów, Avengerzy mają ich dokładnie 5. I znowu, po cholerę w czasie tego eventu, który miałby być ostatnim dla X-Menów lub takim, w którym są oni jakoś oddzielani, wyrzucani na bok, robić aż tyle komiksów. Nie wspomnę już o tym, że dzielenie ich do oddzielnego świata jest również strzałem sobie w stopę. Fani kochają crossovery. Kiedy dwie postacie spotykają się, takie jak Wolverine czy Spider-Man, to zwykle sprzedaż komiksów rośnie, o ile nie trwa to za długo i nie robi się czymś standardowym. Wszelkie spotkania popularnych postaci w komiksach są zawsze uwielbiane i chętnie czytane. Najlepszym przykładem tego jest chociażby to, co dzieje się ostatnio w telewizji. Mamy dwa seriale, które dzieją się w tym samym świecie, jakim jest Arrow i Flash. I zgadnijcie, który odcinek w obu przypadkach by miał największą oglądalność w historii. Dokładnie, ten, w którym obie te postacie się spotykały. Dlatego oddzielać jednych od drugich i rezygnować z całej tej kasy, którą przyniesie crossover, jest znowu kompletną głupotą. Nie mówiąc już o anulowaniu tych komiksów, bo również wiele osób twierdzi, że X-Meni zostaną anulowani, ponieważ Marvel nie ma praw do filmów. No jasne, będą anulowani i te 7 zeszytów, które ma całkiem ładną sprzedaż, wyparuje, bo co ich obchodzi zarabianie na komiksach. Mała niespodzianka. Pieniądze z filmów nie płyną takimi strumieniami do twórców komiksów. To jest oddzielna niejako firma, która jakby tworzy własne historie i tak jak powiedziałem, czerpią często zyski z tego, że filmy powstają i na przykład jeżeli Guardians of the Galaxy robi się popularne, to oczywiście zmieniają wizerunek Star-Lorda, żeby był bardziej podobny do Chrisa Pratta, odpalają dodatkowe serie z Legendary Star-Lord, Rocket Raccoon, ponieważ wiadomo, że będą to poczytne teraz postacie, ponieważ no, ludziom podobał się film i prawdopodobnie po nie sięgną. I w dodatku wizerunek chcą, aby był kojarzący się z filmami, żeby nikogo to nie odrzuciło. Ale to jest mniej więcej na tyle. I na przykład jeżeli będą widzieć, że filmy z X-Menami będą odnosić sukces, to oczywiście wizerunku nie zmienią, ponieważ tu mogłyby się pojawić kwestie prawne, Natomiast jak najbardziej tytuły mogą eksplodować. Co więcej, uważam, że jeżeli Fantastyczna Czwórka, ta, która wychodzi już chyba w lipcu, jakimś cudem odniesie spory sukces komercyjny, to nie zdziwiłbym się, gdybyśmy miesiąc, dwa później dowiedzieli się, że w planach mamy nową, jakąś super wersję Fantastycznej Czwórki i po paru miesiącach przerwy wracają z hukiem, z nowym pomysłem, drużyna się jednoczy i tak dalej. I kto tutaj ma prawa do filmów, nie będzie miało tu kompletnie nic do rzeczy. Na koniec powiem jeszcze takie moje osobiste przemyślenia i to, co ja lubię, ale akurat to nie ma już kompletnie nic do rzeczy w kwestii tego, czy Marvel to zrobi, czy nie zrobi. Jeżeli to zrobią, to będzie to według mnie najgłupszy ruch i uznam, że twórcy Marvela nie myślą logicznie, a do tej pory tak uważałem i najwidoczniej nie chcą zarabiać pieniędzy. Natomiast nie wierzę, że to zrobią, no ale tak jak powiedziałem, przejdę teraz do swoich takich osobistych preferencji, które akurat nie mają tutaj żadnego logicznego wpływu na to, co tam się dzieje. Ja bardzo lubię to, że X-Meni znajdują się w tym samym świecie i bardzo często jest to fajnie pokazywane właśnie, jak oni są pomiatani przez świat, kiedy w ich lecą cegły, a od Fantastycznej Czwórki ludzie chcą autografy. Kiedy Nitro robi ogromną eksplozję w Stamford, zabijającą około 600 osób, nagle na świecie powstają nowe prawa, w Stanach dochodzi do wojny domowej, rejestracja superbohaterów i tak dalej, i tak dalej. Natomiast kiedy Sentinele zabijają miliony mutantów w Genoszy, jakoś tam nikogo to za bardzo nie obchodzi, paru osobom jest troszeczkę smutno. I to jest zawsze takie odizolowanie X-Menów było takim pewnym właśnie urokiem Marvela, który bardzo mnie przyciągał. Wiele osób uważa, że jest to bezsensowne, ponieważ dlaczego ci mutanci mają być pomiatani, skoro superbohaterowie występują tutaj na co dzień. Idea jest taka, że owi mutanci to jest kolejny gatunek i tak jak było to pokazane fajnie przez Bolivara Traska w X-Men Days of the Future Past, mutanci mogą zastąpić w pewnym momencie Homo sapiens, dlatego ludzie się ich boją, dlatego ludzie są im nieufni, ponieważ boją się, że są oni tutaj w tym łańcuchu ewolucji neandertalczykami i zostaną wypchnięci przez nową, dominującą rasę. Co więcej, w przeciwieństwie do takich superbohaterów jak Spider-Man czy Fantastic Four, są to niejako osoby jawne. Jest ich wbrew pozorom stosunkowo mało. Może się wydawać, że Nowy Jork wybucha superbohaterami i jest to prawdą, ale do całej populacji świata jest ich stosunkowo mało i są oni jakoś tak, powiedzmy, no jawni, pojawiają się, ratują ludzi, wyciągają ich z budynków i tak dalej, i tak dalej.
Mutantem może być każdy, może dziecko w szkole nagle obudzić się i zacząć ziać ogniem po swoich kolegach. Więc jest to znowu kolejne takie niebezpieczeństwo. Nie wiadomo, gdzie oni się pojawią, nie wiadomo, kto się urodzi mutantem. Dlatego jakby ta cała nienawiść jest dosyć zrozumiała. Ale przy okazji właśnie widać ten taki odcięcie się bohaterów i zresztą to, co powiedział na końcu Avengers vs. X-Men Kapitan Ameryka, było dosyć fajne, kiedy powiedział, że wreszcie ta cała sytuacja pokazała mu, jak właśnie był w błędzie, jak był trochę hipokrytą, kiedy mówił o tym, że superbohaterowie są tacy fajni i trzeba wspierać i Avengers są super, a tymczasie w X-Menów leciały cegły, a on odwracał wzrok, no nic się nie dzieje tutaj, nic ważnego, zajmijmy się Avengersami. A wręcz, tak jak mówię, hipokryzja wiązała się z tym, że w przypadku Avengers vs. X-Men był w stanie walczyć przeciwko nim. Na końcu chciałem powiedzieć jeszcze dwa słowa o tej całej izolacji. To, co wiele osób zarzuca, że X-Meni są jakby w swoim własnym świecie i niekoniecznie muszą mieć coś wspólnego z Avengersami, jakby nie ma potrzeby, aby to się krzyżowało i spokojnie mogą istnieć osobno. Jest to, jak już mówiłem wcześniej, do pewnego stopnia prawda, choć ostatnio już nie bardzo, ale zwróćcie uwagę, że masa bohaterów i masa drużyn żyła i żyje do tej pory w dużo większej izolacji, w swoim własnym, że tak powiem, bałaganie i cały świat Marvela mógłby dla nich nie istnieć. Popatrzcie na takie postacie jak Punisher. Zresztą filmy, które o nim były, uważam, że Punisher Warzone był naprawdę fajnym filmem, nie miały nic wspólnego z Marvelem. Punisher istniał w świecie, w którym nie było żadnych superbohaterów i na jego świat to nie wpływa. Równie dobrze Punisher mógłby nie istnieć dla Avengersów, jak i Avengerzy mogą nie istnieć dla Punishera. Są zabawne crossovery często, tak jak mówię, które fajnie zwiększają sprzedaż, ale na co dzień historie Punishera nie mają za wiele wspólnego. Podobnie jest z Ghost Riderem, Blade'em, Moon Knightem. Te wszystkie, nazwijmy to, mroczniejsze postacie są dosyć na boku, nawet do pewnego stopnia Daredevil. Inhumans, którzy niejako teraz tak się wybijają, szczególnie w kinowym uniwersum przez agentów tarczy, nawet w tej chwili zajmują się właściwie tylko i wyłącznie sprawami swojego królestwa. Jeżeli poczytalibyście ostatnie numery Inhuman, a właściwie wszystkie numery Inhuman od Marvel Now, to wiedzielibyście, że wszystkie sprawy, które dotykały królową Meduzę, poza całym tym odwróceniem i Axis, ale to były zaledwie dla Inhuman chyba 2 czy 3 odcinki, to były tylko i wyłącznie sprawy wewnętrzne i tak jak powiedziałem, dla których cała reszta świata mogłaby nie istnieć. X-Meni są dużo bardziej zamieszani w sprawy świata, sprawy Avengerów chociażby, niż właśnie tak teraz popularni Inhumans. Podsumowując, uważam, że X-Meni są potrzebni dla tego świata, wprowadzają pewnego rodzaju urozmaicenie, a także bardzo ciekawie zbiegają się i kontrastują, czasem w konfliktach, czasem po jednej stronie z innymi superbohaterami.
Szczególnie takimi mocnymi drużynami jak Avengers. Ponieważ zasadnicza różnica, która zawsze mi się podobała, polegała na tym, że Avengers są właśnie drużyną. Oni zbierają się, mają odpowiednich członków, odpowiednią ich ilość, którzy mogą mieć między sobą jakieś relacje, ale nie muszą. X-Meni natomiast są rodziną. Tam każdy sobie nawzajem pomoże, każdy, jakby powiedzieć, dba o siebie, ponieważ no, są oni trochę bardziej spychani na bok, są właśnie trochę bardziej prześladowani i to ich jakoś bardziej złączyło, ale to właśnie była ta moja ulubiona, że tak powiem, różnica. Jedna to jest taka bardziej profesjonalna drużyna, zbieramy się, robimy swoje, a druga to jest rodzina, żyjemy razem, dbamy o swoje problemy, wspieramy się w różnych innych sytuacjach. I osobiście nie wyobrażam sobie świata komiksowego Marvela bez nich, jak i również, jak wspomniałem, nie wierzę, aby mieli oni z niego zniknąć, aby ich komiksy miały być jakkolwiek anulowane, tak jak wspomniałem, jest ich teraz 7. Podobnie jak nie wierzę, że Fantastyczna Czwórka również z tego świata zniknie. Uważam, że wszystkie te postacie dalej będą w nim funkcjonować, a tak jak wspomniałem, jeżeli filmy kolejne będą odnosić sukcesy, to jak najbardziej powrót Fantastycznej Czwórki, Wolverina czy Deadpoola jest jak najbardziej możliwy, a wręcz nieunikniony. To wszystko, co mam do powiedzenia na ten temat. I jak pewnie zauważyliście, trochę się rozgadałem, ale naprawdę byłem ostatnio mocno wkurzony, kiedy portale, które szanuję, które mają sporą publikę, zaczęły mocno nagłaśniać te wszystkie informacje o tym, że koniec X-Menów dla Marvela. Mnie po prostu krew zalała, ponieważ nikt tam nie rozpatrywał logicznych argumentów, takich jak sprzedaż, takich jak to, że X-Meni są teraz pisani coraz bliżej, że mają 7 numerów. To wszystko było w ogóle brane na drugi plan i mówiono nawet, że będzie to korzystne, ponieważ bla, bla, bla. Nie będzie to w żaden sposób korzystne, co zresztą wam powiedziałem tutaj i mam nadzieję, że użyłem logicznych argumentów i że się nie mylę. Do następnego razu. Cześć.